Ciągle szukam swego domu, ciszy, światła i wolności. Ciągle domu swego szukam, domu prawdy i miłości.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witamy Was w czwartym i ostatnim odcinku naszych rekolekcji Domówki z Jezusem. I mam nadzieję, że jeździcie w odwiedziny do różnych ludzi. Mam nadzieję, że nie, nie zwalacie się na głowę nie wiadomo jak, ale że odwiedzacie też innych. I wiecie, jak czasem przychodzimy do kogoś, odwiedzamy kogoś, to potrafimy zauważyć, to tutaj jest porządek, tu jest wszystko poukładane. I nieraz komentujemy, że na przykład o tutaj widać kobiecą rękę, albo tutaj jej po prostu brakuje. I w tym świecie, w którym jesteśmy tutaj, to Pan Bóg też dał nam kobiecą rękę, która nam pomaga wszystko ogarnąć tak jak trzeba. Tą kobiecą ręką jest ręka Maryi. I zobaczmy, dzisiejsza Ewangelia mówi do nas takie słowa. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedł do niej anioł i rzekł: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Maryja zgodziła się, żeby zostać mamą Jezusa. I to, jak podaje nam katechizm Kościoła katolickiego, Jezus przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Tak wyznajemy w naszej wierze. I jak oglądaliśmy może film Mela Gibsona, Pasja, tam są wiele takich fajnych ujęć, między innymi jak Maryja, jak Jezus oblał Maryję wodą i się później śmiali, ale jeszcze bardziej dla mnie taki radośniejszy obraz, kiedy Jezus zrobił stół, Maryja wychodzi z domu z Nazaretu, podchodzi do niego i Jezus jej opowiada, jak, jak ten stół będzie wyglądał w domu kogoś, że trzeba krzesła dorobić. Maryja stara się tam usiąść i razem z Jezusem śmieją się z, z tego wszystkiego. Taka komiczna sytuacja. I zobaczmy, Jezus od początku nie potrafił tego. Jezus nauczył się od Maryi tego wszystkiego, bo On nie narodził się w Betlejem i nie potrafił od razu mówić. Przecież nie biegał od razu między tymi zwierzątkami w stajence, ani nie biegł do, do Egiptu, jak była ucieczka do Egiptu. Jezus uczył się tego wszystkiego od Maryi. I Maryja, skoro Jezusa tego nauczyła, to jest w stanie nauczyć tego każdego z nas.
Więc dzisiaj mamy sobie zadać pytanie jako, jako ludzie wiary w tych rekolekcjach, czy ja dostrzegam potrzebę Maryi w moim życiu? Czego ja mogę się od Maryi nauczyć? Tak jak Maryja nauczyła Jezusa, tak samo jest w stanie nauczyć nas wszystkiego. Absolutnie wszystkiego. A przede wszystkim tego, jak być służebnicą pańską, jak być Bożym sługą. Dlatego zachęcam Was, aby w tym tygodniu podjąć też takie szczególne zadanie. Codziennie odmawiać dziesiątek różańca w intencji siebie i swojej rodziny, aby to Maryja prowadziła nas na spotkanie z Jezusem. Zapraszam teraz do wspólnej modlitwy.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.
Ciągle domu swego szukam, domu prawdy i miłości. Ciągle szukam swego domu, ciszy światła i wolności. Ciągle domu swego szukam, domu prawdy i miłości, domu prawdy i miłości, domu prawdy i miłości.